Święta to czas magiczny, rodzina, prezenty, smakołyki i filmy. Czym byłyby święta bez filmów, które budzą w nas radość i przywołują najlepsze wspomnienia? Dziś zabiorę Was w podróż przez 10 najlepszych filmów świątecznych, które absolutnie trzeba obejrzeć, a zaczniemy od miejsca 10 i będziemy wspinać się coraz wyżej ku prawdziwym świątecznym klasykom. Zaczynamy naszą podróż od polskiego hitu Listy do M. To film, który wprowadził na nasze ekrany magię świąt w hollywoodzkim stylu. Przeplatające się historie bohaterów przypominają, że święta to czas miłości, przebaczenia i nowych początków. Film oczarowuje nie tylko piękną atmosferą świątecznej Warszawy, ale też humorem i emocjami, które poruszą każde serce. Czy ktoś jeszcze nie zakochał się w tej produkcji? Jeśli kiedykolwiek marzyłeś o zamianie życia choć na chwilę, Holiday jest filmem dla ciebie. Dwie kobiety z różnych stron świata zamieniają się domami na święta. Jedna ucieka do uroczego śnieżnego domku w Anglii, druga trafia do słonecznego Los Angeles. Choć mają inne cele, obie odkrywają coś, czego się nie spodziewały. Miłość, przyjaźń i nowe spojrzenie na życie. To film pełen ciepła, humoru i świątecznego uroku. Nie ma świąt bez Buddiego, człowieka wychowanego przez elfy. Elf to przezabawna i wzruszająca opowieść o przybyszu z bieguna północnego, który trafia do Nowego Jorku w poszukiwaniu swojego ojca. Jego naiwność i dziecięca radość konfrontują się z cynizmem wielkiego miasta, a efektem jest nie tylko masa śmiechu, ale też przypomnienie, co tak naprawdę liczy się w święta. Idealny wybór na wieczór z rodziną. Zielony, cyniczny i nieodparcie zabawny. Grinch. Świąt nie będzie to historia, która przypomina nam, że nawet największy wróg świąt może odkryć ich prawdziwe znaczenie. Jim Carrey jako Grinch to popis humoru i aktorskiego talentu, a całość wzbogacona jest piękną świąteczną scenerią i przesłaniem, że święta to coś więcej niż prezenty i dekoracje. Teraz coś dla fanów czarnego humoru. Nie wszystkie świąteczne filmy muszą być grzeczne i urocze. Zły Mikołaj to czarna komedia dla tych, którzy lubią przełamywać schematy. Wyobraźcie sobie oszusta, który przebiera się za świętego Mikołaja, by rabować centra handlowe. Choć film jest pełen ostrego humoru, niesie zaskakujące przesłanie o zmianie, nadziei i dziwnej przyjaźni, która rozkwita w najbardziej nieoczekiwany sposób. Święta to czas wiary w cuda, a Cud na 34. ulicy jest tego najlepszym przykładem. To film, który przypomina, że magia świąt zaczyna się od wiary. Wiary w Mikołaja, cuda i dobroć ludzi. Opowiada historię mężczyzny, który twierdzi, że jest prawdziwym świętym Mikołajem i procesu sądowego, który ma to udowodnić.
To wzruszający, ciepły film, który udowadnia, że święta są czasem, kiedy niemożliwe staje się możliwe. Tak, to świąteczny film. Szklana pułapka łączy akcję z bożonarodzeniowym klimatem. Nie każdy myśli o Szklanej pułapce jako o filmie świątecznym, ale akcja tego klasyka rozgrywa się podczas bożonarodzeniowej imprezy, co czyni go idealnym wyborem na nietypowe święta. To historia pełna akcji, napięcia i kultowych tekstów, które zapisały się w historii kina. Jeśli masz ochotę na coś z adrenaliną, to właśnie ten film będzie strzałem w dziesiątkę. Opowieść wigilijna to ponadczasowa historia Charlesa Dickensa, która uczy nas, że nigdy nie jest za późno na zmianę. Animowana wersja z 2009 roku przenosi tę klasyczną opowieść na nowy poziom wizualny, ukazując podróż Ebenezera Scrooge'a przez przeszłość, teraźniejszość i przyszłość świąt. To film, który wzrusza i przypomina, jak ważne jest otwarcie serca na drugiego człowieka. Nie ma bardziej wzruszającej historii niż To wspaniałe życie. To opowieść o George'u Baileyu, człowieku, który czuje się bezużyteczny, ale w Wigilię odkrywa, jak wiele jego życie znaczyło dla innych. Dzięki interwencji anioła stróża George uświadamia sobie, że każdy z nas ma wpływ na świat. Ten film to prawdziwa lekcja życia i jeden z najpiękniejszych hołdów dla ducha świąt. I na miejscu pierwszym, niezastąpiony Kevin sam w domu. To film, który od ponad 30 lat jest symbolem świąt na całym świecie. Historia chłopca, który zostaje sam w domu i musi stawić czoła włamywaczom, to idealne połączenie humoru, akcji i świątecznego ciepła. Czy ktoś wyobraża sobie Wigilię bez Kevina? My na pewno nie. I to już koniec naszej listy Top 10 filmów świątecznych, które po prostu trzeba zobaczyć. Te filmy nie tylko bawią, ale też wzruszają i przypominają nam, co w świętach jest najważniejsze. Czas spędzony z bliskimi, magia drobnych gestów i ciepło, które nosimy w sercach. Który z tych filmów jest Twoim ulubionym? A może masz swoje typy, których zabrakło na naszej liście? Koniecznie podziel się w komentarzu. Pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Razem odkrywamy magię świąt w naszym vlogmas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.